Serdecznie zapraszam na 49. Opolskie Konfrontacje Teatralne. To wyjątkowe wydarzenie nie tylko dla nas, mieszkańców regionu, ale w skali kraju. Od dzisiaj już uruchamiamy stronę internetową, w kasach można również zakupić bilety. 7 spektakli konkursowych, do tego spektakle towarzyszące. Startujemy wyjątkowo w tym roku później, 17 czerwca do 29 czerwca. To najważniejsze wydarzenie teatralne w naszym województwie będzie miało miejsce oczywiście w Teatrze Jana Kochanowskiego.
Tegoroczne konfrontacje teatralne to jest niezwykłe wydarzenie, nie tylko ze względu na skalę i na wielkie przedstawienia, takie jak Wesele Mai Kleczewskiej z 40 paroma osobami z Teatru Słowackiego w Krakowie na scenie, jak Zemsta Michała Zadary na dużej scenie z główną rolą i brawurową rolą Macieja Stuhra, jak Państwo Jana Klaty, ale są też przedstawienia i wydarzenia towarzyszące i wszystkie one bardzo na wysokim poziomie, więc komisja konkursowa w tym roku wybrała naprawdę przedstawienia, które reprezentują wysoki poziom, ale to, co jest istotne, wybierała spośród ponad 100 różnych propozycji. I jeszcze jedna wielka atrakcja to wyjątkowa sytuacja, w której Wojtek Modzelewski z Marcinem Dorocińskim będą w koncercie, multimedialnym koncercie wspólnie poszukiwać śladami Witkacego tropów, to się nazywa astronomicznej kompozycji. Także program jest bardzo bogaty, atrakcyjny pod koniec czerwca. Co roku bilety właściwie wyprzedają się w pierwszych 2 tygodniach. Dzisiaj wystartowaliśmy ze sprzedażą biletów i karnetów. Także jeśli program jest tak atrakcyjny, możecie się Państwo spieszyć, ponieważ może się okazać za chwilę, że tych biletów już nie będzie. A pomimo naszej skali i wielkości naszego teatru, jednak ilość miejsc jest ograniczona.
Okoliczności często bywają jubileuszowe. Rzeczywiście tak się złożyło, że w związku z 20. rocznicą przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, a zarazem jakoś od dawna postulowaną, widoczną potrzebą ewolucji, reformy dotychczasowej formuły konkursu Klasyka Żywa, gdzieś obie te intencje się spotkały i stąd właśnie pomysł, żeby ta jubileuszowa 10. edycja konkursu została poszerzona o klasykę europejską w jakimś takim przekonaniu, że nie po raz pierwszy w naszej historii takie szczególne podkreślanie naszych więzi, kontaktów, no jednak z kulturą europejską, jednak z kulturą zachodnią, że ujmę to w kategoriach geograficznych, no jest czymś dla nas ważnym, jest czymś dla nas takim nie tylko ważnym tożsamościowo, ale no powiedziałbym geopolitycznie. Żyjemy w czasach dużych presji, no zagrożenia wojennego idącego z kierunku wschodniego, w związku z czym odbieram też to po części jako taki gest, no bez mała polityczny, tak? W neutralnym tego słowa znaczeniu, to znaczy właśnie Kolejnej w naszej historii, powtórzę tę formułę, deklaracji łączności z kulturą Śródziemnomorza, z kulturą judeo-chrześcijańską, jaka stanowi fundament kultury europejskiej właśnie. Więc jest to w zasadzie nie tylko konkurs klasyki polskiej i europejskiej, tylko po raz pierwszy konkurs klasyki polskiej jako części europejskiej. Na to bym może uczulił.